Czyli trzyma się jako C I.
No i się
Lecimy!
Dobra, idziemy,
skończyło.
Personel klasy D. Witam cieplutko.
idziemy.
Idziemy, idziemy.
Ulala.
Widzicie.
Hejka.
Jupi.
Ja?
Oskara. Yo.
Hej.
A kto?
Yo.
A, to czas mam włączone.
Uuu, pistolet.
Pojebało się.
O, to ty jesteś tym, bezpieczny teraz. Ja chodzę z tyby.
Hejka.
Tak.
Można z tobą chodzić, G B N, w takim
Dobra. Tak,
O, dobrze,
razie?
<laughs> tak, możesz ze mną chodzić.
dobrze, ja zawsze chodzę za G B N-em, jak jestem yy, marchewką.
O, jak fajnie.
O, my... Ej, macie kartę, bo ktoś was podniósł, nie?
Ta.
Nie.
Dobra, to wchodzimy. No i możemy stąd wychodzić już w sumie.
No w sumie Oskara, bo jest kupa...
Tylko te cukierki weźmiemy.
Ile się trzy brało? To dobrze pamiętam?
Pamiętajcie, dwa tylko cwaniaczki.
A, dobra.
Dwa. No to już niektórzy już testowali twoją teorię i <laughs> no, było źle.
<laughs> A w...
Ja mogę stestować jeszcze raz.
<laughs> Nie no, nie trzeba.
Nie, Rufus, potrzebujemy cię żywego.
Jezu, ale on...
W Heavy jest to na lutu ogólne.
Kur... Tak, a po co?
No znajdziemy mega dużo rzeczy fajnych.
No tam jest dużo pistoletów, armoru, tam wszystko teraz jest.
Tak, tak, tak.
Ta. G B N wyglądasz, jakbyś był taki zamorowany.
Siema, wychodzimy stąd, Karolinka.
Ma? Tak? O my God!
Uciekamy, no.
Ta, tylko exita musimy znaleźć.
O my Karolinka, ale musisz iść z tyłu, bo my jesteśmy przynętą.
Zaraz znajdziemy.
Oni uciekają, a my odciągamy tutaj e,
<laughs>
Tak, tak.
mordulców.
O dobra, tutaj.
Ale nie fajnie.
Dobra, mamy to. Lecimy stąd.
Akurat winda jest jedna, możemy wszyscy wejść do niej.
Jej!
Eee.
Lecimy z koksem. Tu się uzbroimy.
I teraz S C P ki nas najeżdżają.
G B N idziesz pierwszy, prawda?
Nie no.
No a nie?
A ktoś drugą windą zaczął zjeżdżać, no właśnie.
Tam coś właśnie pojechało do góry, nie? No super, minęliśmy się z czymś.
<laughs> Ale farcik.
Ups.
To możemy tędy pójść, tu będzie fajnie.
No cóż.
O, amunicja.
Dobra.
Może pośpiewamy coś w międzyczasie?
Znaczy kwestia jest taka ogólnie, że ty, Gabor, masz kartę, której będziemy potrzebowali.
Spoko, tak, ja ją mam, nie ma... A, bo ja jestem klasą D.
Cześć! O, siema!
O
O nie,
O!
nie,
kolejny!
O nie, kurczysyn, psy!
strzelają!
O, strzelają, strzelają!
Nara fujara było miło i hejka.
Wiesz co, ja mam broń, tylko tak ta konfrontacja by...
Wiesz co, ale tam on miał automat, automata miał, może być ciężko z nimi.
O, tam jest, dobra. No właśnie, gdybym miał ten drugi pistolet, to by może jeszcze przeszło, ale z tym pistoletem może być problem. Patrz, to możemy tą kartę wziąć i teraz możemy to otworzyć i jest szansa, że go zajebie z tym. Ale to jest tylko szansa.
No, jak mam trzymać kciuki, to za ciebie właśnie. Naładuj się cukierkami, jak masz regeneracyjne.
Dalej strzelają się. Zabili klasę D właśnie.
Dobra, ciul.
No spierdalamy, jebiemy to.
Zaraz znajdziemy drugiego pistoleta i kurde, będzie dwa na jeden wtedy.
Albo znajdziemy wyjście w sumie.
Albo wyjście, bo już możemy uciekać, racja.
Tu jest latarka. <laughs> Windy. A możemy sobie tak aktywować. O, tu jest drugi pistolet, to masz ten poprzedni.
Dobra. Coś tu idzie jak coś. S C P dziewięć trzy dziewięć.
Mhm.
Siema.
Zaraz wstanę jako zombie.
Siema!
O, A B wstał jako zombie, a ty Rufis to ciekawego powiesz.
A mnie Amongo zabił. Bo zostawiliście mnie samego z nim, tym wariatem.
A. Nie zostawiliśmy cię, tylko wbiegłeś w niego.
Nie wbiegłem w niego, ja tutaj robiłem z nim lewo-prawo pomiędzy tymi tymi.
No to trzeba było do tyłu, a nie lewo, prawo.
Pomiędzy wejściem a wyjściem, tak? No, nie wiedziałem, co się dzieje, a wy sobie poszliście w drugą stronę, nawet nie zdążyłem się zorientować, kto to jest.
No bo pociski zaczęły mi w mordę latać, co miałem tam stać?
Tak.
No w sumie mógłbym. Oj, no i skończyły się impulsy. Dobra. Zrobię eksperyment społeczny. U! No.
To stary kurwa, ja se na tablecie gram tutaj, a ty wychodzisz.
<laughs> No bo ja uznałem, że otworzę i nie wiem, zombie będzie czy coś, a tam pies.
Człowieku.
Ej, to w sumie, wiesz co?
No ta, ta.
Patrz, zróbmy tak, zróbmy tak. Tutaj, nie? Chodź na chwilę. Ja se pójdę tu.
No i co? <laughs> Haha, i co, zamykany jesteś?
No i co? No i co?
No i nie wyjdzie stąd, szefie. Możesz mnie zabić, będziesz zamknięty. A ja, se, ja mam tyle amunicji, że ja cię powoli zabiję. Więc albo ja, albo ty.
No i
Nie wiem, raczej bym go nie zabił, ale chuj.
No i on.
O, sama siebie zabiłam.
<laughs>
Nie, była szansa.
Dobra, się respimy teraz przynajmniej.
O, i właśnie o to mi chodziło.
Jak? Jak zdodżować to przejście dziwne, rażące?
Ja muszę się na Amongo zemścić.
E, musisz poczekać, aż one trafi i potem przebiec.
Tak, tak, tak.
Próbowałam.
No za pierwszym razem to jest trudne do stimingowania. Kiedyś to w ogóle było tragiczne do stimingowania.
O, widać, że próbowała.
Mm. Kurde, Karolinka ciągle żyje.
Dobra, idziemy.
Witam serdecznie, znowu jestem maruderem, będę marudził znowu. G B, dlaczego mnie zostawiłeś?
No nie.
<laughs>
Ja nikogo nie zostawiłem, wypraszam sobie.
Zostawiłeś mnie sam na sam z wariatem Amongo.
Słuchaj, jeżeli Gabor był w stanie się wycofać, to ty też.
To jest kwestia tego, yy, z chęci spierdolenia.
Bo...
Moja była większa.
Bo ja nie wiedziałem, czy ja mam się cofać, czy ja mam iść do przodu i kto to
<laughs>
Wiesz, jak jest ten instynkt...
strzela z której strony, no.
Słuchaj, jak jest ten instynkt walcz albo uciekaj, to ty wybrałeś nie wiem, kurwa, nie? Ty nie wybrałeś nic po prostu z tego.
No bo ja nie wiedziałem, z której strony to strzelają po prostu, no.
Gotowi? Ja się...
No to ciekawie, ciekawie.
Miałem pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Aaaa, kurwa!
Oj!
Pierdolę, prawie się wyjebałem z butów.
Dobra, otwórzcie te drzwi, pozwólcie mu wyjść, no dobra.
Ja cię dupia sześć H P mam.
Boże, prawie sami się pozabijaliśmy wszyscy.
E, bo jest friendly fire, nie?
No bez kitu.
No da! Tu
No.
No właśnie, więc dlatego...
dostałem bombę na łeb instant.
<laughs> Bałam się, bałam się strzelać.
Mi sześć H P zostało, no halo.
Dlatego, dlatego lepiej było go wypuścić, nie?
Co to jest w ogóle za pistolet śmieszny?
Mogę ci, mogę ci piguły rzucić, Rufis, proszę.
Fajny ten pistolet.
Mam jeszcze, no. Ale uleczyłem się, no.
A, no to, no to biorę. On nie zabił nikogo, nie?
Bo ja nie jestem zwolennikiem piguł.
Nie, ale my się prawie pozabijaliśmy.
To cudownie, to możemy teraz iść zabić wszystkie S C P ki, ale tylko sobie udusić tam w środku.
Niech tak będzie.
Ale
Właśnie, a musimy
Ty!
mam wybór.
znaleźć wazon i zamrozić Delvexa na śmierć.
Właśnie, bo jaszczur jest zamknięty.
Nie no, Delvexa.
Uuu.
Ale to jest dobry, to jest zajebisty pomysł, żeby go zamrozić. No, uuu.
Uuu, laserki.
Jezu, takim sprzętem można zabić.
No.
<laughs>
To weź nie, ja nie biorę, bo pewnie zabiję, ale siebie nim.
Fajny sprzęt.
Zamiast, zanim, zamiast kogokolwiek innego.
O, tam jest Delvex w środku, tego nie otwieramy.
Dobra, tego nie otwieramy i szukamy wazonu.
Co mówisz? Otworzyć to? No dobra.
No, <laughs> ta, no totalnie, to.
Gdzie jest wazon? Gdzie jest wazon?
Może jeżeli uda nam się wazon znaleźć, to Delvex będzie bardzo wściekły na tą grę.
To będzie turbo zabawne.
A gorzej jak wazon jest tam w środku.
Nie, tam nie ma.
Nie, nie było w środku.
<laughs> Ale to by było śmieszne.
Byłoby zabawne, przyznam.
Kurde, uniknął tego, nie mogę.
O nie.
Oni są po drugiej stronie, nie wiem, czy jest sens przebiegać,
Tam jest zombie.
To jest moje największe
tak szczerze.
Nie.
enemy póki co.
<laughs>
Czekajcie, ja...
Nie. <laughs>
Darmowe apteczki, biorę, biorę.
Żebym ja się na to złapał.
Dobra.
Żebym ja się na to złapał.
Dobra, darmowy lód.
To jest w ogóle niewiarygodne. Jasny gwint. Boże święty. O, Eszkerę!
O.
Ale dym będzie. Jebi! Bartek śpi.
Jestem, jestem.
O, nie śpisz, siema.
Cześć.
Po prostu jadłem.
A, to smacznego.
Nie mam kiedy zjeść, kurde, bo co chwilę...
Też konsumuję.
No, bo co chwilę, kurde, się respię.
Masz dobrych towarzyszy. My umarliśmy od bramki.
No, my od Tesli, ja się na Tesli wwaliłem, chili też.
A, widziałem. <laughs>
PogChamp.
Jak jadłem, to się z was trochę śmiałem.
O, to cieszę się, że mogliśmy ci umilić posiłek.
<laughs> Jeszcze jak.
No ja drugi raz umarłam w tej rundzie.
<laughs> Ja raz.
Ogólnie Chaosy i S C P ki.
Nic mnie nie zabija, ale od Tesli.
Znaczy w sumie ja też dwa razy, bo zginąłem jako e, naukowiec i jako mm, zombiak. <laughs>
Gdzie są te oponenty?
Rufik się z ciebie śmiał, nie wiem, czy słyszałeś. Więc musimy go wyjaśnić.
No ja się nie dziwię, też ja się sam z siebie śmiałem.
No ale musimy go wyjaśnić za to.
A to, przy, to swoją drogą, o! Jak w temacie wyjaśniania jesteśmy. Pamiętajcie, że jest Friendly Fire.
Ja mam snajpę jakąś.
Już leży.
No i nice. Któż to był?
Klapek.
Okej.
Oj, oj. Jak zobaczę Teslę, to ja nie przychodzę.
Okay. Tu jest watch out na, na Chaosy ogólnie.
Mm. Jasne, jasne. Kurwa, nie to wziąłem.
Ty. Coś, coś, są! Kontakt!
Nie trafił z tego, z tej broni.
Przeszedł na lewo jeden, jeden lewo.
Przebiegł. Tak, tak, tak.
Flankuję. No dobra. Jednego chyba zabiliśmy.
Myślisz?
Wydaje mi się, że tam le leżał jakiś lód po jednym.
Aj.
Co, chcesz tą adrenalinę? Mogę ci oddać.
E, no, chciałem wziąć, no.
Ła, weź sobie, weź sobie, szefie, jesteś wyżej rangu.
Dzięki.
Też mogę coś oddać. Mam apteczkę, dwie
Też mogę coś oddać.
<laughs> Też mogę, kurwa.
adrenaliny.
Zbiór dla potrzebujących.
<laughs> Dobra, bo może to być.
Tylko
Oj, ta piłka nawala,
Macie apteczkę.
piłka może się
A
watch out, watch out.
odbyć, odbić, no.
jak wywalić to? No to nieważne. To nie, jednak nie mogę oddać, bo nie umiem.
Tędy chodź.
Tutaj możemy spróbować, no. Uważajcie, bo tu byli po lewej jeden na pewno.
Mhm. Czysto. O, jeden nie żyje, no.
No był jeden, no.
Jak dropić itemy?
Jeden był tam.
Prawym na item.
E, pod tabem i prawy na item. Dobra, jest okej.
Kurde, kiedy ta piłka walnie?
Nie wiem. Teraz będę czekać.
Jeszcze dwójka chaosów została co najmniej.
Ale mam broń, oj, oj, oj.
No jest cepeki.
No ale to S C P-ki to głównie zombiaki. Nie, chyba kumple przyszli. Ta, sztosik.
No, git. Więc setkę chcesz?
Ja se wezmę.
I tak sobie zaskoczyć.
Ale to, ale z-, jak,
Tego nie weźmiemy.
Ale to bije.
jaki damage to daje, no.
Ja nic nie dostałem.
No bo ty jesteś prosem w tą grę.
Wiem.
Ja gram pierwszy raz. <laughs>
O, dziewięć trzy dziewięć padł. Albo wywalimy go z serwera.
O, chyba tak, no.
Sadgę.
Dostał chyba G B N, tylko C I.
G B N C I, no i S C P-ki, co nie?
No i zero cztery dziewięć mania, no. Z zombiakami.
Dobra.
Możemy głowicę włączyć.
To jest dobry pomysł, no.
Patrzy.
Ale da informację.
Bo ja tu nigdy nie zjeżdżałem. Zjeżdżasz?
No idę, idę.
Kurczaki tej.
No.
Jocie chwyca. Ty, ale zapierdala. Ja zwymiotuję zaraz.
<laughs> Nie wymiotuj, spokojnie.
Tu jest nuke teraz?
No.
Jakie to jest dobre, człowieku.
Jest update Among Us.
A no tak, bo można wentować.
Idziemy wentami.
<laughs> Oj, to jest ta głowica.
Tutaj jest. No, no.
Oj, martwy człowiek z pistoletem.
Włączyłem.
Ty, co to jest?
W stanie gotowości.
Jednorazowa przepustka umożliwiająca otwarcie...
No.
Ty, fajne.
Fajne. No zajebiste.
To jest fajne, no. Że karty...
Możesz raz otworzyć drzwi.
No? W sensie gate'a, zakładam.
Tak, gate'a, no.
Fajne, fajne.
Zajebiste.
Tylko ten, jak taka jednorazowa plastikowa przepustka, to dużo plastików się produkuje. To nie ekologiczne.
No trochę tak.
To do kancelowania jest Fundacja S C P.
Dokładnie tak.
Dobra. Strzelanie, gdzie są oponenty? Przemoc, śmierć.
Tędy, tędy.
Ja mam fajną broń, chcę wykorzystać.
Ja tego totalnie nie umiem strzelać, trzymam kciuki za ciebie.
Ja nie wiem co... O nie!
Dasz radę.
Powoli, powoli, co nie?
Ja ci powiem kiedy.
O, coś!
<laughs> Łoż ty! Kurwa mać.
No i teraz nikt mi nie powie kiedy.
No nie, nie, bo nie ma, nie ma sensu tam iść po prostu. <laughs> O, nice.
Aha, udało mi się. Dobra.
Kurczaki, ale mu jebnął. Czy ten G B N dał radę? Siema, adwokat. Chaosy weszły? Jest jakaś taka winda? Okej, no wszystko się w entrance'ie dzieje. Jasny gwint. Gdzie ten entrance? No to jest ten wodospad. Gubię się potężnie. Okej, to jest to miejsce, poznaję. No zostały same chaosy ogólnie. Dobra, headshot. Ale bułę wyrwał! Ale bułę wyrwał w łeb. Lapuś. Jakiś kontakt, gdzie kto jest? No, wyrwał niezłego shota, przyznam szczerze. Aż się podjarałem. Windę usłyszałem. Jakieś zombiaki ewentualnie mogą jeszcze żyć. Kontakt, kontakt, witam.
Nie strasz mnie.
No sorry, sorry.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden żyje, dwóch zajebałem, ale jeszcze jeden chyba gdzieś żyje.
Eee, ja zabiłem jednego, ja zabiłem jednego.
Czy zabijesz kogoś?
Natomiast nie
A, no to git, to nie wiem, kto jeszcze żyje. Chyba na górze jeszcze zostali.
Myślisz? No możemy sprawdzić.
Ta, no bo trzech weszło windą.
No jednego ja zabiłem, Klapusia. Kontakt.
Za trzydzieści sekund mam czapkę.
Coś wezwało windę za nami, coś wezwało windę.
Kacepek nie żyje.
Ale chaos może być. O.
A skąd wiedziałeś, że ja tam jestem?
Intrygujące.
A, miałeś wallhacka, no tak.
Intrygujące zagranie. <laughs> Kurde.
Myślałem, że będziecie we dwójkę.
Hejka.
Elo, żelo.
Dostaliście trolla do teamu właśnie.
Ej, wycisz się i smacznego.
Smacznego.
I smacznego.
Dziękuję, dziękuję, smacznego. E, nie no, ja też na testy się wywaliłem.
Co tam? No tak, no ja myślę, że to Ciri się wywaliła tam.
Wstyd mi było strasznie, że jeszcze się łapię za takie rzeczy, bo jak siedemset godzin mam w tej grze, kurwa.
No. Ja mam prawie siedemset, dwóch zer mi brakuje tylko.
To siedem.
Ja mam pięćdziesiąt cztery minuty, czyli tyle ja od ilu gramy.
Pokczam. E, dzięki za bitsy, Madziu. Czemu cię, Madziu, nie ma na nagrywkach, babo? Wypierdalasz się na ekipę, taka jesteś.
Dobra, no to Gabor wie, gdzie iść w ogóle. O!
Nie, sam amunicja jest... O!
A my kogoś mamy mordować tu.
Tak, tego co tu jest. Nara. O kurwa, ja się nie bawię w takie rzeczy. Nie mam? Mało. Nie ma za bardzo sensu się... Idę do innego exita, nie ma za bardzo sensu się z nimi strzelać. Mam dosyć szybko i mocno nas zaatakowali. Pewnie gdzieś w tych rejonach będzie drugie wejście. Żeby im czmychnąć. Uuu. To fajne. To fajne, to fajne. Wejdę sobie drugim przejściem, będzie bardziej safe.
Sam w zapasie. A tak może być. Kurczaczki pieczone. Trochę się czuję przerażony. Znowu chodzę samemu. Czemu większość gry chodzę kurwa samemu? O. To se wezmę akurat. Wallhack? Nie wiem, czy to mnie zabija, czy co? Jak to się włącza? To powoli zabija, czy nie? Ty, trochę ciemno jest. To już działa, czy nie? Nie wiem, jaka jest wada używania tego, prawdę mówiąc. Oprócz tego, że jest trochę ciemniej. Czerwone to S C P. Ja tam nie wchodzę. Ja tam nie wchodzę. Ha. Czasami działa ten wallhack, czasami nie. Intrygujące. Klasy D, dobra. Naukowiec, dobra. Kurwa! Nara fujara. Powodzenia z fartem i hej. Się nie bawię w takie rzeczy. Zbyt się boję. Ogólnie przeraża mnie wiele rzeczy. I staram się ich unikać, ale większość osób mówi, że ponoć najlepszą walką ze strachem jest yy, przed jakby konfrontacja z tym strachem. Ja się boję takich rzeczy. Naprawdę, przeraża mnie to. I niektóre strachy, którymi się jakby w życiu męczę, to niestety, ale nigdy się przeciwko nim nie, nie postawię, bo to jest naprawdę przerażające. I najlepiej by było, jakbym się im postawił. Ja wiem, ja jestem tego w pełni świadom, że jak mam pewne lęki, to najlepiej byłoby się jakby... Konf- o kurwa, co to? Czemu to ma wybuchnąć? Wracając do strachu. Na przykład to co przed chwilą. To był pewien strach, którego nie chciałem konfrontować ze sobą, ale byłem zmuszony. Nagle sytuacja się stała i byłem zmuszony po prostu się z nim skonfrontować. Sytuacja mnie do tego zmusiła, okoliczności mnie do tego zmusiły i wyszło jak wyszło. Czy następnym razem się przestraszę? Pewnie tak, ale czy za piątym, dziesiątym razem się przestraszę? Raczej nie. No wydaje mi się, że już wtedy do tego typu sytuacji można przywyknąć. Wydaje mi się, że z każdym kolejnym razem ona będzie coraz mniej na mnie afektować i się po prostu do niej przyzwyczaję. Więc ogólnie konfrontacja z lękami jest bardzo ważną rzeczą. Wydaje mi się, że na dłuższą metę jest w stanie człowiek się pozbyć tych lęków i, i pewnych rzeczy się nie bać. Pozdrawiam. Kurwa! Ja tu swój wywód na temat strachów robię. Mam do tego dostęp? Mam. Nie wiem, po co to włączam, ale włączam. Za ile? Za sześć minut. A tu co jest? A, kolejny elevator system, no dobra. Kolka, czy ja mam dużo leczenia? Mam dużo leczenia. Co tu jest? Dezodorant? Nie, otwarte. No, a, bo limit. Jezu, jak się najeść, to do apteki. Nie wiem, jak dużo długo przeżyję z tym. Ale, ale mam nadzieję, że długo. Pewnie kajosy weszły, znają życie.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Ej, puść mnie, puść mnie!
O, co ty do... O, co ty do...
No i ucieknięto. Cześć Bartek. Hejka, pomożesz?
O, co ty do...
Oj, Bartuś, Bartuś! Ale zostałem w...
Aj, sorry.
So, luzik, przeżyłem, to najważniejsze. O kurwa, za dużo was nie było?
Zostaw mnie! Zostaw, zostaw mnie!
Mam coś do leczenia jeszcze? Mam.
O, co ty do...
Hejka.
Dostali na mordę.
Siema.
Jezu, jakiekolwiek leczenie. Są tu, z lewej. Nie przejdziesz raczej, nie przejdziesz. O, jednak przejdziesz. Chyba padam? Jeszcze nie. Jeszcze chwila. Oj, wypstrykałem się. A jestem na coli. Kurwa. Jak z leczeniem dwie apteczki. Czemu te gogle czasami działają, czasami nie? <clears throat> Dobra, jestem gotowy do starcia. Szkoda, że nie ma więcej coli, ale to pewnie więcej, wtedy musiałbym się leczyć. M T F, M T F. Są chyba dwie windy obok siebie. Dobra. Gdzie te kurde S C P ki, że one jeszcze nie padły? Czy one są na takim lowku, że to hit? A to nie chce mi się tu windą jechać. A kółko zrobiłem. No to fajnie. Ajdź karamba. Znowu się spotykamy, Bartoszu. Bartłomieju? Nigdy nie pamiętam. Bartłomieju? O, ho, ho, no nie tym razem! Jaką? Kto go zastrzelił? Dobra, jeszcze mrugacz gdzieś jest. Jeszcze gdzieś jest mrugacz. To ja.
Hej.
Hejka. Gdzieś?
Szukaliśmy cię właśnie.
Jeszcze żyję. Wiadomo, gdzie jest dziewięć trzy dziewięć? Znaczy, Boże, nie, sto sześć, Boże, jeden siedem trzy, numery mi się jebią.
Nie żyję. Słyszę Teslę, więc może tam.
Numer... O, zgadłeś!
Jest! Ale no nie podchodźcie mi tak pod, pod kursor.
Kurczaki znowu.
Kurczaczki pieczone, nie podoba mi się to. O, cześć! No, to już musi paść za sekundkę.
Co ty strzelasz?
No ile to może żyć? Flash, leci, leci flash. Kurczaczki pieczone, ile to może żyć? Mam coś do leczenia? Mam nic do leczenia. O, mam coś do leczenia. W końcu!
Dobra, ja lecę, pa, pa.
No i łatwo!
Finally! Buźka, hej, hej, yo, yo.
Bo...
W końcu!
Elo, elo.
Nie no. Powiem, że tam dziewięć trzy dziewięć.